Siedziały razem, objęte westchnieniem. Cisza ścieliła brzeg. Zakurzone w piasku dłonie przesypywały dzień z nocą. Zachód odpływał w bursztynowy półsen, rozmazany jak ich złudzenia. Piszę od 2009 roku, to już będzie już parę lat. Ale wiersze mam w większości tematycznie, jeśli chodzi o życie, o egzystencję, o miłość. Różne odcienie tego, także bardziej z doświadczeń życiowych, tak, z doświadczeń i z obserwacji natury, przyrody. Na tym się zatrzymuję. Mam 3 tomiki wierszy. Pierwsze było Odcienie miłości w 2017 roku. Potem wyszło Tylko sercem patrz i w 2023 było Bliżej mi do nieba, do miliona gwiazd. 3 obecnie są. Coś jest teraz w planach, coś czwartego, zobaczymy, co się wykluje z tego. No tak, planuję na przyszły rok, ale zobaczymy, jak to życie zweryfikuje, kiedy dokładnie. Małe dni, ledwo widoczne, pukają w okna, a niekiedy od razu stają przed drzwiami niezapowiedziane, niewyraźne, rozsypane w drobny mak. Ale gdy przychodzą, to wiem, że chcą się ogrzać. Przy dzbanku herbaty tak zwyczajnie posiedzieć.
Skąd pomysł na poezję, a nie na przykład na prozę?
No tak, proza to już jest wyzwanie. Dla mnie nigdy się nie parałam w prozie. Gdzieś dla mnie bardziej takie krótkie formy wiersza, gdzie też jest przekaz opisu o sobie, o swoich uczuciach, emocjach, bo to tutaj najwięcej tego jest zawarte w moich wierszach. No, zobaczymy, co może kiedyś się odważę. Kilka prozy napisałam, bo nawet w ostatnim tomiku są 2, może 3 prozy w postaci wiersza oczywiście.
Czego możemy dzisiaj spodziewać się na spotkaniu?
Dzisiaj będą zaprezentowane najnowsze moje wiersze, które nie są w ogóle w żadnym tomiku, całkowicie świeże, nawet z ostatnich miesięcy, tygodni. One też są właśnie, podzieliłam ten wieczór na takie tematyczne, jesienne, trochę o uczuciach, o tym, żeby bardziej się też skoncentrować na dobrym słowie, na takim czuciu siebie i pokochaniu siebie wręcz, żeby po prostu być dobrym dla siebie i dla innych tym samym.
Czytając twoje wiersze, można odnieść wręcz wrażenie, że w przeciwieństwie do innych
Nie tylko jej dzieciństwa, ale i młodości.
Zawsze gdzieś.
Fascynujesz się jesienią.
No nie tylko jesienią. Ja wiem, że temat mamy jesienny, bo jest taki miesiąc, ale generalnie natura, przyroda, to mnie po prostu fascynuje, urzeka i zawsze w każdej porze roku widzę to.
Na skraju marzeń, a obok niego przysiadła miłość.
Ale jesień no jest dla mnie też jedną z piękniejszych pór roku, bo jest i barwna, i kolorowa, i też nostalgiczna, bo to wraca się do różnych wspomnień, które minęły, no bo jesień wiadomo, koniec lata, początek czegoś nowego.
Też taki wiersz Małe dni. Wakary niż gołym okiem widać. Chciałam Was bardzo serdecznie wszystkich powitać. Każdy był
Senny rękopis leżał przede mną i cichość na sercu. Wyraz twoich oczu w mojej wyobraźni też był spokojny.